Nazywam się Agnieszka Dworzyńska, pracuję na oddziale chirurgii endokrynologicznej i ogólnej i onkologicznej. Z środków z KPO zakupiliśmy nowoczesne urządzenie, które nazywa się PTI. Jest to urządzenie, które służy do lokalizacji, znajdowania się w trakcie operacji tkanek przytarczyc tak naprawdę, guzów przytarczyc chorych lub prawidłowych przytarczyc. Jest to narzędzie, które używa fale podczerwieni i lokalizuje pięknie właśnie te narządy. Narzędzie PTI w stosunku do tych narzędzi, które dotychczas mieliśmy, jest bardziej precyzyjne, dużo łatwiej używa się je w trakcie operacji w polu operacyjnym.
Znaleźliśmy chorobę. I prawdopodobnie choroba, dlatego że widzimy, że raz tkanka przytarczycy. Poproszę jeszcze mizejkę.
Używamy je do operacji guzów przytarczyc, używamy je również do operacji raków tarczycy z przerzutami do węzłów, żeby zaoszczędzić zdrowe przytarczyce, żeby pacjent po operacji nie miał niedoczynności przytarczyc, nie miał wyciętych niepotrzebnie przytarczyc, co może być trudne w przypadku właśnie przerzutów do węzłów chłonnych.
Natomiast utrzymuje się, że jeżeli nie przez tutaj
Jesteśmy drugim ośrodkiem w Polsce, który zakupił to narzędzie, urządzenie.
ten stosunek nie jest 3, to nie jest to przytarczyca. Czyli 0, 1 to 1, ale to nadal nie spełnia kryteriów. Tutaj jest jaki.